Na ile dobra sobie pozwalasz? To jest bardzo ważne pytanie. Na ile dobra sobie pozwalasz? Bo teraz tak, Biblia mówi, że każdy, kto prosi, otrzymuje. E, syn marnotrawny, jak poprosił ojca o majątek, to on dostał ten majątek. Bóg mu wcale nie wypominał, mu nie powiedział, nie, nie, wróć za kiedyś tam, nie wiem, musisz mnie prosić długo. Nie. On dostał od razu, czyli to nie jest od strony Boga e, problem, żebyśmy my otrzymywali. Problem leży po naszej stronie, ile my jesteśmy w stanie przyjąć. I teraz paradoksalnie spełnienie marzeń jest dla wielu z nas bardzo stresujące, bo całe życie o czymś marzyliśmy, o, czym, o coś zabiegaliśmy, ale tak naprawdę my się boimy to mieć, bo nie wiemy, jak bardzo to przemieni nasze życie, jak bardzo to zmieni wszystko, kiedy to, o czym marzysz, się już spełni. Dlatego już ta sytuacja jest stresująca, jest inna, jest dziwna, bo tam nigdy nie byliśmy. I, a to, co jest dziwne, nowe, nieznane, bardzo często powoduje sabotaż. Czyli my tak sobie tutaj świadomie, no tak, tak, ja chcę, ja chcę pieniędzy, ja chcę kariery, ja chcę, nie wiem, idealnego partnera, ja chcę to, ja chcę tamto, a przychodzi co do czego i jak już coś się pojawia, to ludziom już jest tak dziwnie, tak? I się zaczynają, a może to nie dla mnie, nie. I tu się pojawia, ja nie zasługuję. Bardzo wielu ludzi, jak już się tam zaczyna kluć, a już się zaczyna e, jakaś wizja z tego spełnionego marzenia pojawiać, to, to a może po tym, co ja w życiu zrobiłem, to nie jestem zbyt godny, a może to nie dla mnie, a jak ja sobie poradzę, może ja nie dam rady i tak dalej, i tak dalej. I to są wszystkie komentarze sabotujące, bo wy sobie nie pozwalacie, my sobie nie pozwalamy przyjmować to dobro, które Bóg ma dla nas, a Bóg nie chce nam wydzielać. I teraz słuchajcie, ja przeczytałam książkę, ona jest taka metafizyczna, bym rzekła, ta A Manual of Manifesting Your Dream Life. I mimo, że to jest książka, nie jest chrześcijańska, ale bardzo dużo dała mi do myślenia, bardzo dużo mi dała do myślenia, że tak naprawdę my myślimy, że Bóg nam coś um, ogranicza, coś nam nie chce dać, bo, bo coś, bo coś, a tak naprawdę to my nie jesteśmy otwarci na przyjmowanie. I zamówiłam też książkę Working with the Law i szykujcie się, że będzie petarda. Jak ja tą książkę zacznę czytać, analizować i rozdział po rozdziale wam omawiać tutaj. I jednym z elementów jest właśnie otwarcie się na przyjmowanie dobra. Czyli zanim będziesz psioczyć, że nie przychodzi do ciebie, nie wiem, e, kariera, sukces, pieniądze, miłość, e, związki, małżeństwo i, i nie wiem, i popularność, to ty się zastanów, czy ty jesteś otwarty na to, żeby to przyjmować. I słuchajcie, i ja sobie teraz jestem na etapie e, takiej afirmacji, rozpuszczam blokady e, przy e, przyjmowaniu, czy do przyjmowania a, tam, nie wiem, sukcesu, popularności i tak dalej, czy pieniędzy. Rozpuszczam blokady. E, musimy te blokady, które mamy sobie najlepiej wypisać Bo uświadomić je sobie, rozpracować je, czy to jest twoje, czy to po prostu wynika z lęku, czy to jest coś, że dotykasz sytuacji, której jeszcze nie byłaś i po prostu cię przeraża, bo nie masz oprogramowania do tego, bo nie wiesz, jak się zachować jako osoba, która odniosła sukces, jako osoba, która ma spełnione marzenia, która, nie wiem, jest kochana, lubiana, szanowana i to jest nowe terytorium. Może tak masz, więc wypisz to sobie, te blokady i po prostu rączka na serduszko, oddajemy to Bogu, a mówimy, że rozpuszczamy te, te blokady, one mają zniknąć i pamiętamy, że Biblia mówi, że nasze słowa mają moc. Jak Jezus przeklął drzewo, to ono uschło. Więc to nie jest tak, że ty gadasz, gadasz i to się nie dzieje. Dzieje się. Więc jak ja mówię, rozpuszczam blokady przy przyjmowaniu dobra, e, docenienia, nie wiem, miłości, pieniędzy i tak dalej, to ja to rozpuszczam. Ja wierzę, że to, co ja mówię, to się dzieje. To ma moc, to ma znaczenie, więc rozpuszczajmy to, co nas blokuje, a do tego. I powiem wam jako ciekawostkę. E, rozpuszczając te blokady, rozpuszczając, po, mm, po prostu pozbywając się tego, e, ja w ciągu jednego dnia na moim TikToku zyskałam około stu pięćdziesięciu nowych obserwatorów. Takiego przyrostu to jeszcze nie było since forever. Więc e, mam takie potwierdzenie, że to działa, że to, że na przykład ja prowadzę TikToka, to jest jedno, ale czy ja jestem otwarta na to, że ten TikTok mi wystrzeli i że będzie popularność taka, jaką, o jakiej marzę? No właśnie. Więc przeanalizuj sobie, co by się zadziało, gdyby twoje marzenie się stało rzeczywistością. Wypisz to sobie i rozpuść to. Tego nie ma. Ty jesteś wolna od tych lęków. Przyjmujesz dobro i otwieramy się na przyjmowanie dobra, bo to nie Bóg nas tego pozbawia, tylko my sami siebie, nasze programy, nasze filtry, nasze lęki, um, taki zacieśniony horyzont, doświadczenia naszej rodziny, przyjaciół, znajomych i niechęć wyjścia przed szereg, żeby się komuś nie narazić. Tyle komentarza co do tego ostatniego, tak? E, nie przejmuj się kimś, kto nie przejmuje się tobą. Tyle powiem. E, więc e, ahoj przygodo, ruszamy do e, zdobywania marzeń i otwieramy się na przyjmowanie ogólnie pojętego dobra, najlepszego. Po prostu najlepszego. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Dzisiaj to wyczytałam w książce Tila Osborna, The Power of Positive Desire. Czy może być lepiej? Zawsze może być lepiej. <laughs> Okej.